W piątek o godzinie 19 odbędzie się start mojego serwera. Chciałabym tutaj wszystkich zaprosić, bardzo mi zależy, żeby każdy wbił. Możecie po prostu wejść i ocenić i na pewno takie opinie bardzo pomogą mi też na przyszłość. Więc po prostu zapraszam, wbijajcie i grajcie, bawcie się dobrze, a teraz przechodzimy już do odcinka. Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zajmiemy się tabem oraz scoreboardem, a materiały z tego odcinka, jeszcze ciekawych rzeczy kilka znajdziecie właśnie do pobrania na Discordzie, którego macie w opisie. Ze względu na to, że kilka dni opóźnienia mam z wrzuceniem tego filmu, to próg nie podbijam po prostu progu i 120 lajków równa się nowy film, zatem zostawcie w tym momencie łapkę, aby jak najszybciej pojawił się kolejny. No i przechodzimy już do instalacji i wszystkich rzeczy związanych z naszym dzisiejszym tematem. Ok, więc na początku sobie oczywiście pobierzemy nasze wtyczki. Na początku możemy pobrać sobie nasz plugin na taba, więc wpisujemy tab Spigot MC i tutaj macie pierwszy link na samej górze. Ogólnie linki oczywiście standardowo będziecie mieć na pewno tutaj w opisie tego filmu, więc sobie wejdźcie tam, rozwincie i będziecie wszystko mieć. I w tym miejscu właśnie możecie sobie to pobrać. Kolejną rzeczą, która na pewno dzisiaj się przyda, jest plugin, jakim jest tutaj PlaceholderAPI, więc jego również sobie pobierzcie. Ok, i teraz kiedy mamy już te pluginy pobrane, no to wrzucamy sobie je oczywiście do naszego folderu z pluginami. Jak widzicie, ja mam tutaj jeszcze również dwa inne pluginy. One są od wyglądu rank i od permisji od tworzenia rank, więc jeżeli nie widzieliście jeszcze odcinka, w jaki sposób stworzyć ranki, jak to wszystko się tworzy, co robi, z czym do czego, to odsyłam Was do poprzedniego materiału. Okej, dobra, restartujemy sobie nasz serwer, żeby nam się tutaj wszystkie pliczki wygenerowały. Zobaczmy, czy tutaj wszystko ładnie się wygeneruje i za momencik przejdziemy już na serwer i pokażę Wam, bo właśnie tego scoreboarda będziemy również robić w pluginie, jakim jest właśnie tab, bo w nim można to wszystko sobie ogarnąć. Dobra, słuchajcie, tutaj jak widzicie już wszystko nam się ładnie załadowało, wygenerowało, więc możemy przejść tutaj do naszego właśnie folderu, ale zanim to jeszcze wejdziemy na nasz serwer, zobaczymy, jak to wygląda. Jak widzicie, tab wygląda w ten sposób, a po prawej stronie scoreboarda w ogóle nie macie, więc to będziemy musieli za momencik włączyć. I tak jak zresztą tutaj wskazuje tytuł tego odcinka, możecie sobie pobrać z opisu właśnie przykładowo zrobionego taba na serwer Box PvP, który robiliśmy, stwierdziłam, że troszeczkę wcześniej wam to udostępnię. A generalnie jeżeli chodzi jeszcze tutaj właśnie o ten plugin PlaceholderAPI, jest to plugin, którym możecie robić różne zmienne, ale za chwilę wam to wszystko pokażę, co z czym tutaj się je. Więc przechodząc właśnie do naszego tabu, mamy animację, mamy config, grupy, message, user. Tu są zapisywane wszystkie osoby, które na przykład mają jakiś niestandardowy wygląd na tabie, tak? Albo nad głową. Dobra, tutaj mamy message, czyli wiadomości na przykład po... W sumie to jest niepotrzebne, bo użytkownik jedyne co, to bodajże jeżeli dacie mu dostęp do wyłączania, włączania właśnie sidebara, w sensie tego scoreboarda tutaj, to wtedy on będzie to widział, czyli na przykład jeżeli sobie wpiszę tab scoreboard, tab scoreboard show albo on off, no to w to możecie sobie wtedy spolszczyć, a tak to reszta w sumie jest niepotrzebna do spolszczania, więc tym się zajmować nie musicie. Tutaj mamy grupy, myślę, że od tego możemy zacząć.
Jeżeli macie stworzone rangi, przykładowo, ja sobie tutaj w LuckPerms wejdę w nasze rangi, mamy grupę default, jest to grupa taka domyślna i na przykład zajmiemy się jeszcze rangą VIP, żeby wam to wszystko ładnie pokazać. No i teraz musimy sobie tutaj też to stworzyć. Usuńmy na razie te niepotrzebne rzeczy, czyli jakiś tutaj owner zahasztagowany, że tak powiem. Tu na światy można ustawić właśnie dany prefiks, ale tym się też nie musimy teraz zajmować. W sumie możemy sobie to w ten sposób zrobić, to jakby tego tutaj nie było. I tutaj mamy wszystkie możliwości, na przykład właśnie tabów, tabu, tagu, custom tabu i tak dalej. Tu macie wszystkie wypisane, w jakiś sposób przez LuckPermsa możecie to zrobić. Ale ja to zrobię w taki sposób, że tutaj sobie damy default, tak, prefiks damy sobie na przykład gracz, albo dajmy taki sam, który mamy na czacie, czyli po prostu weźmiemy sobie, wejdziemy tutaj w nasz wygląd czatu, cyk, i sobie skopiujemy tutaj gracza po prostu stąd, żeby to było to samo, co piszemy tutaj, żeby było to samo widoczne. Jak widzicie, w tym momencie mamy raperka na biało i teraz w momencie, kiedy sobie tutaj zmieniliśmy już nazwę, mamy tab prefix, jeżeli sobie to tutaj wkleicie po prostu i w tym momencie sobie zapiszemy, tab reload, przeładujemy całość i jak widzicie, już mamy na tabie gracz raperka, czyli to, co przed chwilą ustawiliśmy. I tak samo myślę, że możemy zrobić z rangą VIP. To jest nieistotne, czekajcie, ja sobie to w ogóle usunę, bo mi to strasznie przeszkadza. Skopiujemy sobie to na górze i zrobimy w ten sam sposób, czyli znajdziemy sobie naszego VIP-ka i nasz wygląd tutaj rangi VIP. Za chwilę sobie jeszcze na szybko nadam, żeby wam pokazać, że to wszystko ładnie działa. Tutaj player będzie miał jeszcze nad głową, no myślę, że biały nick. VIP może mieć nad głową po prostu napis VIP. I tutaj zrobimy w ten sam sposób. Ctrl C, Ctrl V, pamiętajcie, że to wklejacie. Ctrl S zapisujecie, ja już tak z automatu to robię, możecie też tutaj właśnie w tym miejscu klikać. No i sobie przeładujemy całość. I teraz sobie nadamy rangę LP user, raperka, parent, add, VIP. Ja oczywiście nie będę do tego wracać, jak to się robi, te rangi i tak dalej, będę odsyłać was do poprzednich filmów, bo za dużo by to zajęło, a my będziemy po prostu lecieć z odcinkami coraz dalej, nie? I jak widzicie, mamy właśnie ładnie już na tabie tutaj rangę VIP zrobioną i tak samo robicie sobie, kopiując po prostu to, w ten sam sposób robicie wszystkie rangi, które stworzyliście właśnie w LuckPermsie. Okej, to kiedy mamy już tutaj te trzy pliczki obczajone, tutaj mamy animacje, które możemy dodać, ale ja tego zazwyczaj nie robię, bo tu jest strasznie dużo zabawy, jak widzicie, trzeba dodawać co jedną literkę, żeby to się tam zmieniało i tak dalej. W ogóle nie korzystam po prostu z tego, więc przechodzimy już teraz do konfigu. Tutaj jest trochę więcej zabawy. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie dodać jakiekolwiek symbole, tak jak już to mówiłam wiele razy, kodowanie zmieniacie na samym początku, żeby móc wklejać różne symbole właśnie typu serca, gwiazdki i tak dalej. No i tutaj na samej górze mamy właśnie nasz tab. Tu mamy wiadomość header, czyli coś, co jest na górze, nad tym raperka. Jak widzicie, na tabie jest VIP raperka. To, co jest na górze, na samej górze, to jest właśnie Header, a footer to jest po prostu to, co jest pod spodem, czyli used memory, visit your website, czy tam webpage i tak dalej, więc to możecie dostosować do własnych potrzeb. Ja zazwyczaj robię w taki sposób, że po prostu, no szczerze, ja po prostu to wszystko czyszczę, bo to jest brzydkie, tak? Na pierwszy rzut oka to jest serio, to jest po prostu brzydkie. Możemy sobie tutaj na przykład dodać jakiś komunikat, witaj na serwerze, nie wiem, tam youtube.pl i zobaczycie teraz w ten sposób, jeżeli ja sobie to usunęłam, przeładuję sobie to jeszcze, zobaczcie jeszcze raz, jak ten tab wygląda. Teraz sobie to przeładujemy i zobaczcie, mamy tylko ten napis i już to jest jako tako lepsze. Więc tutaj dowolnie sobie możecie dodawać, ile chcecie linijek i tak dalej. Ja tutaj też jakieś used memory i tak dalej, to jest w ogóle niepotrzebne. Możemy sobie stronę serwera na przykład napisać zamiast tej animacji www.youtube.pl. Możecie również tutaj w tym pluginie ustawiać na przykład z taba na właśnie światy, scoreboarda zresztą też bodajże można ustawiać właśnie w ten sposób, no ale możemy tutaj przejść niżej. Mamy coś takiego jak sortowanie grup. W tym miejscu właśnie dajecie sortowanie, jakie ma być na tabie, czyli w momencie macie graczy, macie jakieś rangi wyższe, to w jakiej kolejności ma się to wyświetlać. Default jest zawsze na samym końcu, bo jest jakby najsłabsze. Później mamy VIP-a, później mamy na przykład budowniczego, helpera, możemy tego budowniczego w sumie usunąć, bo takie rangi nie stworzyliśmy. Mamy na przykład właściciela, właściciel. Robicie to dowolnie, ale pamiętajcie o tym, że właśnie to trzeba tutaj ustawić, żeby to sortowanie według tej grupy było jak należy. Jeżeli sobie zrobicie na przykład jeszcze rangę youtuber, chcecie, żeby ona była na tabie, znajdowała się nad VIP-em, to wpisujecie ty, przecinek i w ten sposób właśnie to sortowanie się ustawia. No i lecąc dalej, z takich ważniejszych informacji, bo w sumie tu są rzeczy, które raczej Wam się nie przydadzą. Myślę, że kolejną rzeczą to jest coś takiego, żeby ukryć te 37, które widzicie teraz na tabie, czyli mój ping bodajże w tym momencie. To musicie po prostu tutaj ustawić na false, w player objective, enabled, tutaj na false po prostu. Przeładować sobie całość i jak widzicie, już nie mamy na tabie żadnych pingów grać. Lecąc tutaj dalej, możecie sobie też ustawić bossbara. Jeżeli tutaj dacie na true, komendą /bossbar chyba można to wyłączać, włączać. No i wygląda to na takiej zasadzie, że możecie jakieś komunikaty na przykład tu dawać. To jest po prostu tak, bars to jest po prostu ilość tych właśnie bossbarów. Tutaj możecie dać totalnie losową, jakaś nazwa na przykład, nie? To, że to się nazywało server info, to jest nieistotne, tu dajecie jakąś nazwę. Później macie właśnie kolor tego bossbaru, progres, jaki ma być zapełniony przy informacji i tutaj możecie wasz tekst wpisać, czyli na przykład strona www.youtube Jeżeli macie na przykład coś do ogłoszenia, to w sumie to jest całkiem spoko, bo teraz jeżeli sobie przeładujemy, zobaczcie, na górze mamy cały czas takie coś, co się wyświetla, nie? Więc to w ten sposób właśnie wygląda. Jeżeli chcecie na przykład kolejnego bossbara dodać, to musicie sobie to skopiować i sobie wpisujecie nazwa 2 i sobie wpisujecie, nie wiem, Discord. Teraz, kiedy sobie to przeładujecie, jak widzicie, mamy takie niekończące się bossbary cały czas. No i teraz jeszcze przechodzimy do takiej najbardziej interesującej nas zakładki, czyli po prostu włączenia scoreboarda, ale może zanim to przyjadę jeszcze niżej i zobaczę, czy coś tu istotnego jest. Coś to się raczej nie ustawia, tutaj raczej macie rzeczy, których nie potrzebujecie i których nie będziecie używać. Możecie podpiąć jeszcze całego tutaj taba właśnie razem z scoreboardem, możecie sobie podpiąć również do baz danych. Tutaj macie możliwość player listy ustawienia na dany świat, global listy też, w jaki sposób to ma być odczytywane. No ale to jest nieistotne w tym momencie. Myślę, że właśnie najważniejsze jest teraz jeszcze włączenie scoreboarda, czyli musimy sobie tutaj oczywiście scoreboard enabled włączyć na true i jeżeli wpisujemy sobie tab reload, to nam się tutaj po prawej stronie właśnie pojawił scoreboard. No i teraz, jak to robiliśmy wcześniej, syby chyba wyłącza, włącza scoreboarda, tak, więc to jest dla graczy, to możecie sobie spolszczyć, żeby było ładnie, tak samo jak boss bar macie, to możecie też w ten sposób na przykład graczom dać możliwość włączenia, wyłączenia tego i sobie to spolszczyć można. Tutaj <clears throat> tego nie zmieniam nigdy, tego też, tego też, tego też, tego też w sumie nie ruszam, po prostu tego nie ruszajcie. Nie do końca też wiem, co to znaczy i czy to w ogóle trzeba zmieniać, ja po prostu działa to bez tego zmieniania. I teraz możecie sobie... Okej, ale zanim przejdziemy jeszcze właśnie tutaj do naszego scoreboarda, to chciałabym wam tutaj pokazać, że ten plugin również umożliwia podzielenie wam na kolumny i rozszerzenie takiego tabu, bez względu na to, czy liczba graczy będzie, wiecie, odpowiednia, żeby te kolejne, kolejne kolumny się tworzyły. Więc możecie sobie właśnie tutaj to zrobić w tym layoutie. Ja tego nie wiedziałam, że coś takiego doszło, szczerze, więc to stwierdziłam, że teraz wam od razu pokażę, bo sobie właśnie obczaiłam to. Kiedy dacie to na true, przeładujemy sobie, to zobaczcie, macie taki wygląd. I to jest dość też poszukiwane nieraz, w sensie dużo ludzi pyta o to, w jaki sposób właśnie tak zrobić od razu taki tab. I tutaj możecie sobie właśnie dane sloty ustawiać, co na którym slocie ma być. Macie na przykład website na samej górze po lewej stronie i to jest na slocie pierwszym, więc tutaj jest jedynka, nie? I w ten sposób sobie możecie właśnie to wszystko ładnie poustawiać. No ale dobra, wróćmy do tego jeszcze scoreboarda, więc w momencie, kiedy macie tutaj jakby to jest taka, jakby to powiedzieć, po prostu ten plugin sprawdza wam jakby po takich wymaganiach jakby, czy gracz jest na wersji na przykład 1.23+ i w tym momencie wyświetla wam się ten scoreboard, a w momencie, kiedy jest na innych wersjach, to wyświetla się po prostu ten scoreboard, więc jeżeli sobie tutaj my server teraz zmienimy na youtube.pl i sobie to przeładuję, ja jestem na wersji 1.19.4, więc jak widzicie, u mnie się to tutaj ładnie zmieniło.
A kiedy bym dodała w tym miejscu na przykład YouTube 2, zapisała to i przeładowała, to jak widzicie dalej mi zostaje to youtube.pl, ponieważ to wyszukuje nam po właśnie ID jakby wersji. No i teraz przechodząc właśnie, po co nam był jeszcze plugin Placeholder. Na samym końcu jeszcze wam pokażę właśnie, jak wyglądają te taby i scoreboardy do pobrania, ale pokażę wam jeszcze, po co jest ten placeholder i co wy możecie tutaj dokładniej umieszczać. Na jednym właśnie ze streamów zrobiliśmy sobie taki scoreboard, który tutaj widzicie. Ja sobie go po prostu wkleiłam i teraz sobie przeładujemy, żeby zobaczyć, jak on wygląda. Macie tutaj po prawej stronie właśnie tego scoreboarda. Ale jeżeli wy byście też wrzucili to tak jak ja tutaj na serwer od razu, bez pluginu placeholder, to zobaczcie, wyświetlały wam by się właśnie takie oto zmienne, które po prostu są nieczytane przez ten plugin. Aby to działało, musicie sobie wpisać Puppy Cloud download i w tym momencie na przykład musimy sobie taki pakiet zainstalować placeholderów, jaką jest player. Przeładujemy sobie to i słuchajcie, tutaj właśnie nick na przykład zmieni nam się teraz, jak widzicie, na nick. Oprócz tego na przykład zmienił nam się też exp, bo to się wszystko zabiera. Za chwilę wam zresztą pokażę właśnie w takim placeholderze, jakim jest player. Tutaj na głównej stronie jeszcze właśnie, jeżeli chcecie sprawdzić wszystkie placeholdery, które możecie na scoreboardach na przykład używać, tabie i tak dalej, na hologramach, to musicie wejść na główną stronę, wejść tutaj w placeholders i właśnie w tym miejscu macie listę wszystkich placeholderów i możemy sobie naszego player znaleźć. Tutaj mamy naszego player. Dobra, zaakceptowało się, wchodzimy tutaj w player. Jak widzicie, tutaj wszystkie placeholdery związane z player macie i wy to wszystko możecie dosłownie wrzucać właśnie na scoreboarda. Ale ogólnie jak widzimy tutaj też właśnie na przykład rangę czy stan konta jest zrobiony pluginem Vault, którego nie mamy wgranego, więc jeżeli chcecie, żeby wam to działało i macie na przykład Essentialsa, to musicie również Vaulta, plugin Vault pobrać, nie? Żeby wam to działało. Ale w tym momencie jeszcze możemy sobie na przykład pobrać właśnie coś takiego, jakim jest statistic. O, i w tym momencie, kiedy przeładujemy, to zobaczcie, tutaj nam się statystyki śmierci, zabójstw i spędzony czas na serwerze już też zmieniło, więc zostało tylko do zmiany właśnie to, czym jest Vault. Ok, więc generalnie w opisie macie właśnie do pobrania taki wzór tabu, który macie tutaj teraz na ekranie i razem ten scoreboard, który macie po prawej stronie, a oprócz tego jeszcze scoreboard na tryb box PvP, który za chwilę wam pokażę. I po prawej stronie widzicie właśnie tutaj scoreboarda pod box PvP, ale jak widzicie, oczywiście musicie mieć plugin, jakim jest na przykład Funny Guilds, a jeżeli tego nie macie, to podmieniacie po prostu sobie te zmienne na jakikolwiek inny plugin, który właśnie sobie wgraliście. No i tutaj też według waszego uznania możecie sobie po prostu to wszystko ładnie pozmieniać, ale myślę, że sam wygląd i szkielet jest naprawdę fajny do wykorzystania. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!